Niestety dalej mamy tutaj wszystko zostawione w systemie L dziewięćdziesiąt sześć, który jest jaki jest. Może nie jest najgorszy na świecie, trochę części do tego jest, ale jest ich po prostu bardzo mało. Witam wszystkich z tej strony Ulat i zapraszam na dzisiejszą recenzję, a dzisiaj robimy recenzję skróconą do repliczki S S G dziewięćdziesiąt sześć od Novritcha. Repliczka przyjeżdża do nas w czarnym kartoniku, na którym jedyne co mamy z ciekawych rzeczy to po prostu naklejka S S G dziewięćdziesiąt sześć i napis Novritsch. Przepraszam, trzymam to do góry nogami. Kartonik bardzo prymitywny, nie ma żadnych uchwytów transportowych, więc za wiele tutaj nie mamy o czym gadać. Od góry mamy oczywiście karimatkę, a pod nią znajdujemy trochę rzeczy. Przede wszystkim mamy instrukcję obsługi, tylko że w formie takiego warningu i Q R kod do znalezienia instrukcji internetowo, oczywiście jeżeli tylko byśmy chcieli. Dalej mamy magazynek, magazynek typowy do, dla L dziewięćdziesiąt sześć, dość standardowy, jak widzicie, typowa rzecz. Przeźroczysty, więc widzimy, ile kulek w nim nam zostało. Dalej mamy woreczek z akcesoriami. Imbus dość duży, który jest nam potrzebny, żeby replikę złożyć, bo replika przyjeżdża do nas w formie rozłożonej, oraz montaż ewentualnie do zainstalowania bipodu w gnieździe. Tylko to, to nie jest standardowy montaż L dziewięćdziesiąt sześć, tylko jeżeli chcemy taki dodatkowy sobie wstawić, to też mamy go w zestawie. Ostatnią rzeczą, jaką dostajemy w zestawie, jest to wycior. Wycior opisany jako Max Install Depth do S S G dziewięćdziesiąt sześć. Mamy tutaj taki znacznik dodatkowy, jeżeli chcielibyśmy. Jest to standardowy wycior kompozytowy do A S G, więc tutaj też za wiele nie mamy co się na jego temat wypowiadać. Długość dobrana na pewno wystarcza. I oczywiście na koniec jest sama replika, tylko jak mówiłem, przychodzi do nas w wersji rozłożonej, więc mamy część bolną, dolną z receiverem oraz część górną, czyli całą naszą mechanikę, zespół precyzyjny i pneumatyczny. Aby repliczkę złożyć, oczywiście będziemy używać imbusa dołączonego do zestawu, bo jak dają, to czemu by nie. I oczywiście musimy złożyć najpierw nasze elementy ze sobą. One wchodzą tylko w jednej pozycji, nie za bardzo jest jak się pomylić, trochę trzeba czasami się pokombinować, żeby wszystko wskoczyło na swoje miejsce. Kładziemy wtedy replikę do góry nogami i możemy sobie przykręcić naszym imbusem śruby z tyłu i z przodu i nasza repliczka jest skręcona. Replika prezentuje się w ten sposób po złożeniu i pierwsze co, powiedzmy, jeżeli chodzi o trwałość i o taką sztywność, to największa wada to jest to, że mamy lekki luz na lufie. Może nie jest jakiś tragiczny, ale przyznam się szczerze, że oczekiwałem, że będzie po prostu mniejszy albo w ogóle go nie będzie. No bo to jest troszeczkę irytujące, że to, że to się rusza i to klika.
Mogło być to po prostu lepiej spasowane. Wynika to z tego, że lufa zewnętrzna jest po prostu wkręcona w nasz tutaj obudowę zamka i od dołu jest skontrowana jedną śrubką. Plus dodatkowo oczywiście powiedzmy ten element, który nam trzyma magazynek, też jest tutaj, powiedzmy on się trzyma w naszej dol-, dolnym body, w tym łożu naszym kompozytowym i to on tak naprawdę nam tutaj stuka o te łoże i to on jest tym, tym elementem, który powoduje ten dźwięk, ale wynika to z tego, że po prostu ta lufa się rusza. Jakby się nie ruszyła, nie byłoby dźwięku. Więc to jest rzecz, do której bym się ewentualnie przyczepił, jeżeli chodzi o spasowanie, wykonanie zewnętrzne. No pozostałe rzeczy siedzą tutaj sztywno, praktycznie nie ma tutaj żadnego ruchu, wszystko nie trzeszczy, nie klekocze. Jedyne, co się troszeczkę rusza, to zaczepy pasa, ale one są tak skonstruowane, że one będą się po prostu ruszać. Przynajmniej te przednie, tylne są sztywno. No i tak naprawdę tyle, bo wszystkie pozostałe elementy raczej są sztywno. I jeżeli chodzi o wykonanie, to tak, mamy lufę zewnętrzną dość długą stosunkowo. Jest to lufa wykonana z aluminium, taka ryflowana w nowriczowym stylu. Do tego możemy odkręcić ten koniuszek tutaj na końcu, który nam da dostęp do lufy naszej zewnętrznej oraz ewentualnie do gwintu, jeżeli chcielibyśmy tylko zamontować tutaj jakiś adapter, żeby móc zamontować sobie tłumik. Więc jak najbardziej jest taka opcja. Dalej mamy aluminiowy, aluminiową obudowę zamka z pełną szyną R I S od góry, więc jeżeli tylko chcemy zamontować tutaj jakieś urządzenia celownicze, które jedna, z jedno, dwu, trzyczęściowym montażem, czy jakkolwiek, to jak najbardziej możemy. Nie jest to żadna szyna dzielona, nietypowa, cokolwiek, wszystko możemy tutaj spokojnie montować, więc moim zdaniem bardzo pozytywnie. Wracając jeszcze do lufy, to mamy tutaj regulację ewentualnie hop-upu. Co prawda widzicie, tutaj mamy już wstawione T D C od Tridosa, dedykowane do oryginalnej stokowej komory hop-upu od Novritcha. Natomiast standardowo jeszcze zanim mieliśmy tutaj T D C, mieliśmy otwór, pod którym była śrubka imbusowa i tym imbuskiem sobie mogliśmy regulować dociśnięcie naszego hopka. Na górze jeszcze mamy co nieco oznaczeń wokół zamka. Mamy tutaj napisane T M H S S G dziesięć, kaliber sześć milimetrów i tą niemiecką F-kę, która oznacza, że ma to, spełnia to ograniczenia tamtejszego rynku. Tutaj mamy oczywiście Novritsch S S G dziewięćdziesiąt sześć i numer seryjny konkretnej sztuki repliki. Więc tu mamy też takie z tyłu, na wysokości naszego zamka jeszcze mamy suwadło od blokady spustu. Jeżeli przesunięta jest do przodu, to możemy oczywiście wciskać nasz spust. Jeżeli jest przesunięta do tyłu, to spust jest nieruchomy. Natomiast dźwignia zamka jest dość długa, wygodna, z taką dość dużą, dużą, fajną kulką, że łatwo to można złapać i to jest wykonane ze stali, więc tego raczej nie połamiemy, co jest moim zdaniem bardzo dużą zaletą, jeżeli chodzi o trwałość, bo to są elementy, które potrafiły się z czasem niestety po prostu psuć. No tutaj raczej nam to nie grozi, no skoro jest ze stali, no to trzeba by się naprawdę przyłożyć, żeby to zepsuć. Jak już jesteśmy przy manipulatorach i ogólnie obsłudze, to mamy oczywiście spust. Spust jest taki bardziej sportowy, płaski, z otworkami, żeby tak fajniej sportowo wyglądał, więc troszeczkę nietypowy jak na L dziewięćdziesiąt sześć.
Ale jest to, są to spusty, które dość regularnie spotykamy po prostu w replikach Novritcha, więc powiedzmy, że ten wygląd, tak samo jak lufa zewnętrzna, jest utrzymany w pewnym standardzie. Natomiast przechodząc już do łoża, czyli do dolnej części, to z przodu mamy oczywiście gniazdo do montażu dedykowanego dwójnogu. Za nim mamy też uchwyty do zawieszenia z jednej i z drugiej strony, więc możemy sobie tutaj zawieszenie zamontować. Na dole też mamy tutaj, oczywiście to jest przycisk do zwalniania naszego bipodu w tym oryginalnym uchwycie oraz mamy nacięcie do montażu ewentualnie tego dodatkowego uchwytu bipodu, który mamy tutaj w zestawie. Jeżeli tylko chcemy, to tutaj możemy z tego otworu sobie skorzystać. Od razu mówię, montaż to tragedia, bardzo niewygodny, niekoniecznie polecam. Dalej już mamy oczywiście gniazdo na magazynek. Gniazdo na magazynek z przodu ma taką dźwignię, którą odblokowujemy sobie nasz magazynek. Magazyneczek oczywiście możemy wsunąć. On się bardzo ładnie zatrzaskuje i w momencie, kiedy naszą dźwignię przesuniemy do tyłu, to magazynek jest dosłownie wyrzucany z dość dużą siłą i może polecieć naprawdę daleko, jeżeli nie upilnujemy, co się z nim dzieje. Dalej tutaj już za bardzo nie mamy, bo mamy tylko otwory właśnie do śrub montażowych naszych i przechodzimy tak naprawdę do tyłu naszej kolby, gdzie znowu co nieco się dzieje. Ponieważ mamy tutaj dwie śruby imbusowe, po odkręceniu których możemy sobie regulować wysokość naszej baki policzkowej. Możemy sobie ją ustawić tam wedle naszego upodobania, jak nam tam się podoba. Kontrujemy to wtedy śrubkami i ona zostaje w tej pozycji, w jakiej jej ją ustawiliśmy. Zaraz za nią mamy tutaj na wysokości mamy po raz kolejny zaczepy do pasa z jednej i z drugiej strony, więc możemy sobie z nich skorzystać, zamontować tutaj nasze jakieś zawieszenie oraz mamy dużą stopkę kolby z napisem Novritsch. Jest ona wykonana z gumy, a pod nią są podkładki, które możemy oczywiście zdemontować, odkręcając tutaj dwie śruby i możemy te podkładki tutaj dystansujące zdemontować, jeżeli kolba byłaby dla nas osobiście za długa. Dodatkowo fajnym featurem jest to, że w naszą stopkę schowany też klucz imbusowy. On się tutaj pojawia, o, wyciągamy go. Jest to klucz imbusowy dwumilimetrowy przystosowany do regulacji oryginalnego systemu hop-upu w tej replice. Oczywiście możemy sobie to wsunąć, schować, raczej nie wypada. Ja nawet o nim nie wiedząc go nie zgubiłem, więc wydaje mi się, że jest to element dość dobrze zabezpieczony i fajnie, że jest tutaj. Jeżeli ktoś używa standardowego hopka, to nie musi się martwić, że nie będzie miał imbusa, żeby sobie tego hopka ustawić, bo jest on schowany po prostu w kolbie. I to tyle, jeżeli chodzi o taki opis zewnętrzny, więc teraz możemy przejść do tego, jak ta replika strzelała. A strzelała po prostu źle. Testowaliśmy ją na około siedemdziesięciu metrach.
I niestety na siedemdziesięciu metrach był problem. Po prostu. Ta replika strzela chyba najgorzej ze wszystkich Novritschy, jakie mieliśmy u nas na testach i po prostu ciężko było nam jakkolwiek się wstrzelić na tym dystansie. Po prostu było źle. Replik-, replika wręcz miała problemy, żeby trafić w plandekę, to już nie mówiąc o trafieniu po prostu w cel czy w konkretną osobę na odległości tylko siedemdziesięciu metrach, bo to nie jest daleko do tej repliki. Myśmy strzelali z Novritsch snajperek i strzelaliśmy na odległości czasami nawet do stu metrów i nie było tutaj problemu, natomiast tutaj była tragedia i taki dystans w ogóle nie wchodził w grę, bo siedemdziesiąt to już przekraczało możliwości tej repliki w stoku. I tyle, jeżeli chodzi o testy, więc krótko teraz o częściach wewnętrznych. Sam zespół spustu moim zdaniem wykonany jest całkiem przyzwoicie. S-, e, wszystkie te ważne elementy są wykonane ze stali, tak samo zespół pneumatyczny jest stalowy cylinder, y, porządnie wykonana głowica cylindra, porządnie wykonany tłok. Tutaj wszystko, jeżeli chodzi o ten zespół, powiedzmy mechanikę, pneumatykę, tutaj jest moim zdaniem wykonane to naprawdę solidnie, porządnie. Nie ma tutaj problemu, żeby to się zaraz rozleciało. Natomiast jeżeli chodzi o zespół precyzyjny, to tu był dość spory problem. Przede wszystkim największą wadą całego zespołu była gumka. Gumka se tragicznie radziła, kręciła jak chciała. Do tego ramię dociskowe też nie było zbyt precyzyjne, było słabo wykonane i te dwa elementy powodowały, że ta replika po prostu nie strzelała za dobrze. My w tej chwili mamy, jak widzicie, wstawionego tutaj T D C, T D C od Tridosa dedykowanego do stokowej komory hop-upu, nie do tej komory wymienionej, bo ta replika ma do dyspozycji od Tridosa dwa modele T D C i jeden jest właśnie tak jak tutaj mamy do stokowej komory, a drugi jest do komory Action Army, która wymaga od nas wymiany jeszcze lufy i gumki na zespół A E G i głowicy cylindra też na zespół dedykowany do tamtej komory. My chcieliśmy zostawić ten zespół, y, cylindra, więc zostaliśmy też na stokowej komorze i po prostu wstawiliśmy T D C dedykowane do tej komory oraz poszła gumka od Begadi siedemdziesiąt żółta dedykowana do L dziewięćdziesiąt sześć i ta replika wtedy dopiero tak naprawdę zaczęła strzelać poprawnie. Zrobiliśmy tak, ponieważ chcemy tutaj wstawić Mancrafta, a Mancraft też przewiduje zestaw tylko i wyłącznie do standardowej komory, więc musieliśmy trzymać się tej komory, którą tutaj mamy. Ale wracając jeszcze do części, jakie mam w zespole precyzyjnym, to niestety liczyłem na to, że Novritsch zrobi to na systemie V S R, czyli będziemy mieli gumkę V S R, będziemy mieli lufę V S R i komorę dostosowaną właśnie do tych części, czyli do gumek i luf V S R. Niestety dalej mamy tutaj wszystko zostawione w systemie L dziewięćdziesiąt sześć, który jest jaki jest. Może nie jest najgorszy na świecie, trochę części do tego jest, ale jest ich po prostu bardzo mało i dorwać dobrą lufę L dziewięćdziesiąt sześć to jest historia. Nie za bardzo jest co dorwać. Do tego Novritsch ma długość czterysta trzydzieści milimetrów lufy i niestety Jeżeli chcielibyście poszukać takiej lufy, to jest problem. Po prostu nie ma w tej długości luf do L dziewięćdziesiąt sześć, bo praktycznie są same pięćsetki. Co, nie ukrywajmy, jest problemem w momencie, kiedy chcemy tą replikę jakoś poprawić, jakoś tuningować. I dlatego w tej chwili myśmy wstawili T D C, zostawiliśmy komorę, zmieniliśmy gumkę, ale lufa została też stokowa. I już w tej chwili ta replika strzela dużo lepiej niż to, co było tu oryginalnie, a docelowo jeszcze pójdzie tutaj zestaw Mancrafta, H P A i dopiero na nim mam nadzieję, że to będzie strzelało naprawdę tak, jak ja bym osobiście tego oczekiwał. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o tą repliczkę. Powiedzieliśmy wszystko, opowiedzieliśmy wszystkie elementy, które mi przychodzą do głowy, ale oczywiście jeżeli ja o czymś zapomniałem albo macie jakieś sugestie, podpowiedzi, może sami macie taką replikę, to piszcie w komentarzach. Ja jak zawsze postaram się odpowiedzieć, uzupełnić, doczytać, dowiedzieć się może czegoś więcej, więc zachęcam do komentarzy. A ja w tej chwili przede wszystkim dziękuję właścicielowi za dostarczenie repliki na recenzję i na tuning. Dziękuję oczywiście Wam wszystkim za oglądanie. Dziękuję patronom za wsparcie. Zapraszam na mój sklep internetowy ulat industries kropka p l. Przy okazji od razu wspominam, że jeżeli interesuje Was dłuższa, pełna recenzja tej repliki, to na dole w opisie macie link, gdzie ją znajdziecie. A ja w tej chwili jeszcze raz dziękuję wszystkim za oglądanie. No i do zobaczenia ponownie.